Witajcie kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z parafii Świętej Klary w Dobrej Nowogardzkiej, do której zostałem posłany. Przez te zmiany parafii coraz bardziej czuję się jak kaznodzieja wędrowny, ale to wszystko jest tak, jak powinno być. Ja chcę być kaznodzieją, chcę głosić dobrą nowinę, dlatego słuchajmy się w Ewangelię według świętego Mateusza na 14. niedzielę zwykłą. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, kilka lat temu miałem bardzo głębokie doświadczenie swojej słabości, swojej kruchości, dogłębne doświadczenie swojego grzechu, który mnie kompletnie zdruzgotał. Byłem całkowicie jakoś pogrążony w ciemności, zupełnie bezsilny wobec siebie samego. I w tym wszystkim byłem też zamknięty, jakoś nie byłem w stanie przyjść do Pana Boga, nie byłem w stanie modlić się, nie byłem w stanie odmawiać brewiarza, chociaż chciałem modlić się liturgią godzin. Po prostu nie miałem sił. Byłem przybity, przytłoczony swoją słabością, tym, co działo się w moim życiu. I w tym zdruzgotaniu, w tym poczuciu, że jestem cały w kawałkach, że właściwie do niczego się nie nadaję. W tym wszystkim jakoś Duch Święty zainspirował mnie do tego, żeby otwierać Słowo Boże. Tak na chybił trafił. Ja za tym poszedłem, sięgnąłem po Pismo Święte i otwierałem Słowo, które do mnie mówiło. Pozwoliłem, żeby to Słowo mówiło do mnie.
I dzisiaj naprawdę nie pamiętam zupełnie, o czym to słowo było, co to słowo mi mówiło, ale czytając to słowo miałem cudowne doświadczenie, doświadczenie bliskości Boga. W tym zdruzgotaniu, przytłoczeniu, rozbiciu, poczuciu słabości, swojej osobistej nędzy, właśnie jakiejś beznadziei, zobaczyłem, że Bóg ze mną jest. Zobaczyłem, że mnie nie opuścił. Zobaczyłem, że Jezus jest tym, który przy mnie stoi, że Jezus jest moim bratem, że jest tym, który mnie nie potępia, nie odrzuca, nie odpycha od siebie, ale obejmuje z wielką miłością i przytula do swojego serca. Doświadczyłem darmowej miłości Pana Boga, nie po raz pierwszy i nie po raz ostatni, ale to było przepiękne doświadczenie, w którym ja zobaczyłem, że miłość Pana Boga naprawdę jest gratis i że jest dla grzeszników, grzeszników, jakim jesteśmy, grzeszników, którzy są słabymi ludźmi, którzy często błądzą, wikłają się, którzy robią sobie problemy sami sobie. Pan Bóg jest miłością. Pan Bóg bez względu na to, co wybieramy, co dzieje się w naszym życiu, pozostaje miłością wobec nas. I warto chociaż trochę, właśnie w takich momentach, kiedy doświadczamy swojej słabości, po prostu przychodzić do Niego, słuchać Tego słowa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Ja przez to, że otwierałem to słowo, przez to, że dałem się poprowadzić Duchowi Świętemu, odkryłem po raz kolejny darmową miłość Pana Boga do mnie. Ja przez to odkrycie tej darmowej miłości jakoś stanąłem na nogi. Wtedy to doświadczenie dało mi siły do tego, żeby zmagać się, żeby się pozbierać, żeby iść dalej. I rzeczywiście wszystko się ładziło, wszystko się jakoś wyprostowało. Bóg zwyciężył moje ciemności przez miłość miłosierną. Przez miłość miłosierną, jaką mi okazał, którą zobaczyłem w swoim życiu. Nie bój się. Przy Tobie też stoi Pan, przy Tobie stoi Jezus, który jest Twoim bratem. Przy Tobie jest ten, który jest miłością miłosierną. Miłością, która jest niepojęta, jest nieskończona. Taką miłością Cię otula i przytula do swojego serca. Bo to jest Bóg nie tylko świętych, ale i grzeszników. To jest Bóg, który przyszedł do grzeszników nie po to, by nas karać, nie po to, by nas potępić, ale po to, by nas zbawić, by przynieść nam nowe życie, by dać nam życie w obfitości i dać nam życie wieczne.
Dlatego ważne jest słuchać tego wołania: przyjdź, przyjdź do mnie, nie bój się. Nie chcę cię ukarać, nie chcę cię potępić, chcę dodać ci sił, chcę ciebie pokrzepić, chcę przynieść ci ukojenie, ukojenie dla twojego serca. Pozwól Mu na to, by cię kochał. Pozwól na to, żeby Jego miłość przyszła do ciebie. Wystarczy tylko trochę otworzyć drzwi swojego serca. To jest miłość, która się nie narzuca. To jest miłość, która nie wdziera się przemocą. Ale jeśli chociaż trochę otworzysz w tej sytuacji, w jakiej jesteś, choć nie masz sił na nic, tak jak ja nie miałem wtedy sił kompletnie na nic, choć jesteś totalnie bezsilny, bezradny wobec siebie samego, może jakiejś sytuacji, która na ciebie spadła, jakiegoś doświadczenia, jeśli chociaż trochę otworzysz drzwi swojego serca, On przyjdzie ze swoją miłością, która ciebie podniesie, umocni, pokrzepi, która doda ci sił i odwagi, by iść dalej. Nie bój się, nie jesteś sam. Jest przy tobie miłość. Nie bój się otworzyć jej swojego serca i podzielić z nią swego życia. Przyjdź, nie zamykaj swojego serca w trudnościach, przeciwnościach grzechu. Nie zamykaj się na tego, który może ci pomóc i który zwycięży w każdej sytuacji, zwycięży każdą twoją ciemność, zwycięży każdy twój grzech, zwycięży nad twoją słabością, bo to jest miłość, która wszystko zwycięża. Otwórz Mu chociaż trochę drzwi swojego serca, a to świadczy, że On przyjdzie i pokrzepi ciebie, umocni, przemieni twoje życie. Dziękuję.